Halo?
No, co?
Wiesz, co było w świątyni?
Co? Diament? Koks?
Trzy diaksy.
Co? To robisz se chyba diamentowe wiadro, nie?
Jak diamentowe wiadro?
No nie wiem. Nie wiem, ja w to wierzyłem. Ja wierzyłem, że da się zrobić wiadro, nie? Z węgla.
Jestem i obok mam wiochę. Nice.
Nice. Najlepszy seed do speedrunowania.
Ale ja robię na randomie.
No i? Dawaj 14 minut pobijaj. Dawaj jakiś rekord świata zrób.
Staram się.
Rekord świata najlepszy.
Biegnę.
Tyn, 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 tyn!
Łóżka zabieram.
Ej, ciekawe jaki jest speedrun bez użycia łóżek.
No, normalnie, ja też udało mi się bez łóżek, tylko w pół godziny.
<laughs> No właśnie, a nie w 14 minut, a więc... No bez łóżek speedrun mniej niż 14 minut to nie wiem. To by chyba na cheatach leciało. Jezu, jakie lagi.
Lubię spać.
A ja grać w MC. Aha, super jest.
A ja na jednoosobowym na telefonie.
A ja walnąć wiadro tak o. Jakie ja mam lagi, no funny moment z tego będzie.
Mam już 4 łóżka.
No w końcu udało się.
Zabierać marchewy. Nie złość się, ja nic nie robię. Lubię.
Placki. Lubię placki.
A nie lubię tak dalej, Dawid, d, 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 a.
O ty chamie. Jadę do ciebie po... Moje dresy jadą po ciebie. Moja żaba dojedzie twojego psa.
Lubię. Robię już diaksowy kilof.
Co?
Siekierę.
No serio kilofa, nie siekiera diaksowa. Nie!
No przecież lepszy kilof.
Zrypałem! Zrypałem, co ja zrobiłem. Zrypałem, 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 zrypałem.
Jesteś golem.
Gdzie golem?
Aha, nawet nie doskoczyłem. No ten speedrun to jest bardziej slow speedrun.
Tu jest.
Nie slow run. Nazwę ten film Slow Run XD.
Wracaj tu, golemie. Mam golema.
Nice.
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 Teraz już trzeba zrobić zbroję.
Nice to size. Nice size.
Tylko jeszcze muszę domki obejrzeć. No bo speedrun to speedrun. Lubię kaktusy, lubię spać i lubię kaktusy.
Single player.
Lubię kaktusy i tyle. Dziękuję za uwagę. Uderzyłem wieśniaka, niechcący to zrobiłem, nie, nie, nie przyznam się, Nie chodziłem od wczoraj, nie chodziłem od wczoraj, bo leżałem na łóżku.
Nie myłem się od tygodnia.
Nie myłem się od wczoraj.
Nie myłem się od miesiąca.
Nienawidzę tych wieśniaków, bo oni mi ciągle uciekają, jak chcę się wytradować.
Nienawidzę tych wieśniaków, bo tak.
Nie lubię wieśniaków, ponieważ tak.
Nienawidzę tych wieśniaków, bo nie pozwalają mi się myć. Ej, miałeś kiedyś wieśniaka, który cię umył i wykąpał? He?
Chleb kupiłem od głupiego wieśniaka.
A włączysz mi to, wiesz co? O, włącz. O, co biega.
Kwiaty wyrzucone, lecimy. Speedrun. Ty, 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 żebym nie zginął. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Tyle.
Ty, ty, ty.
Di, di, di.
Mhm.
Di, di, di. Di, di, di. No nie spychaj.
Ale nie spychaj Jasia tak, Kubuś.
Robię speedruna.
Ale ty tak nie skacz jak Ala, ty możesz... A Jasiu, przesuń się tutaj tak, żeby oni mogli normalnie skakać. Poczekajcie, ja wam to przysunę, ale... Nie wolno, Kubuś może tylko na górę. Tak robicie pikołki. No.
No nie szkielet.
Żółty mnie zabił.
Jasiu, Ala, Jasiu, tutaj w toalecie, bo jest zatkana toaleta, bo tam dała tak, więc proszę nie korzystać z tej toalety, nie spuszczać wody, nie sikać, nie robić kupy, tylko
Tak.
Tylko na dół sobie chodźcie, dobra?
na dole. Rozumiecie?
Tak, tak. Oni i tak nie zrobią naszymi. Proszę.
Co się zarzucił? Gin.
No.
No proszę, Kuba. Ała, ała, Kuba. No Kuba, ja się nie bawię.
Bo chodź na dół, będziemy robić wyścig.
Szybki speedrun.